Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie na drugiej edycji Poloneza absolwentów Zespołu Szkół imieniu Owodu Głuszec, Grójec w Grójcu. Witam serdecznie pana burmistrza Dariusza Gwiazdę, witam serdecznie panią przewodniczącą Dorotę Niedbałę, witam bardzo serdecznie panią Jolantę Sitarek. Witam, witam. Witam dyrekcję naszej szkoły, panią Ewę Banaszek, panią Jolantę Redę, która tutaj rozmawia. Pani dyrektor, proszę, palec. Ćwiczy układ. Dobrze, witam serdecznie. Witam naszych już absolwentów. Witam rodziców absolwentów, a przede wszystkim witam mieszkańców Grójca. No i na końcu muszę powiedzieć, witam moje koleżanki i kolegów z pracy. Witam was bardzo serdecznie.
Bardzo się cieszymy, że nasi absolwenci zdecydowali się na to, że chcą zatańczyć tego poloneza i oczywiście z nami układ jest przećwiczony. Pan dyrektor w ubiegłym roku mówił, że pewne elementy były niedopracowane w ubiegłym roku, ale w tym roku mamy dopracowane i na pewno będzie zdecydowanie lepiej. I tak było bardzo ładnie.
Chciałabym bardzo serdecznie w imieniu dyrekcji powitać wszystkich zgromadzonych tutaj na tym placu, zaproszonych gości, rodziców, moje koleżanki i kolegów z pracy, no i Was oczywiście, droga młodzieży. Jest to drugi taniec poloneza, który odbędzie się tutaj w tej pięknej scenerii naszego miasta Grójec. Myślę, że będzie ta tradycja kontynuowana i w przyszłym roku również przy tak pięknej pogodzie spotkamy się na rynku, żeby z kolejnymi maturzystami odtańczyć ten piękny taniec, jakim jest polonez. Proszę Państwa, no cóż, zapraszam wszystkich do wspólnego tańca. A jeszcze na koniec chciałabym bardzo serdecznie podziękować pani Joannie Cichackiej, pani Barbarze Lipskiej i panu Pawłowi Sokołowskiemu, z inicjatywy których ten taniec na tym placu się odbywa. Nie przedłużamy, bo mamy piękną pogodę. Rozpoczynajmy wspólny taniec.
Poloneza, czas zacząć.
I panowie, wchodzimy do środka. Panowie, do środka. I wracamy.
I jak wam się podobało? My wam serdecznie dziękuję. Jestem dumna z moich tutaj absolwentów, z naszych absolwentów, że mimo tak małej ilości prób udało się. Jesteście świetni, ale nie wiedziałam, że we władzach mamy takie super tancerki i tancerzy. <laughs> Dziękuję bardzo jeszcze raz. Spotkamy się za rok.
Pan dyrektor będzie z nas dumny. Przekażę, że w tym roku spisaliśmy się na szóstkę z plusem i trzymajmy tak dalej.
Tak, ale jeszcze muszę powiedzieć, że my z panią Sitarek to przez 4 lata tańczyłyśmy w kółku tanecznym pana Lankamera, który miał w liceum ogólnokształcącym takie coś, co występowało później na święcie kwitnącej jabłoni. Zawsze był polonez.
Pani dyrektor, wszystko przed panią i przed panią Jolą można zawsze zatańczyć za rok. <laughs>
Jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy.